Siema, siema, ja jestem Mikel, witam Was na moim kanale, kanale Komentery, który będzie się koncentrował na tym, aby opowiadać aktualne dramy, dram, dramaturgię oraz wydarzenia <clears throat> związane ze światem internetowym, ponieważ uważam, że w dzisiejszych czasach, w czasach, gdzie najpopularniejszymi produkcjami są Fame M M A, High Ligi oraz wiele innych kanałów bojących się mówić tak naprawdę o sobie, ja natomiast, jako że również nie zakładam, że jakoś turbo się wybije, ale jest to forma dla mnie zajawki, chciałbym o tym powiedzieć, że nie będę się bał mówić słów, które uważam za słuszne do powiedzenia, więc jeżeli kogokolwiek to zainteresuje i chciałby uczestniczyć dalej w mojej historii YouTube'owej, to jak najbardziej Was zapraszam. Na razie, że tak powiem, wybitnie nie jest, nie mam przygotowanych żadnych banerów i innych takowych rzeczy, ale podejrzewam, że w przeciągu tego tygodnia wszystko się zmieni. Chciałbym już na przykład jutro lub pojutrze wrzucić Wam pierwsze nagranie e, związane właśnie z aktualnymi dramatami internetowymi, które się e, dzieją. Jeżeli kogoś będzie interesowało, czy będzie tutaj również e, momenty polityczne, to chciałbym powiedzieć, że nie, polityką się tutaj nie zajmujemy. Zajmujemy się tylko światem internetowym oraz tym, co się wokół dzieje. Oraz będziemy prawdopodobnie odpowiadali na kilka zaczepek, ponieważ taki content, w którym ciśniecie po różnych twórcach, którzy robią źle, nie podoba się pewnie wielu osobom i będą chcieli no, wbić tutaj szpilę. Oczywiście nie zakładam tego na samym starcie, ponieważ twierdzę, że póki co nie ma co liczyć, że to będzie jakiś niesamowity pro, projekt. Chciałbym natomiast, żeby on wypadał całkiem nieźle. Jeżeli ktoś ma jakieś rady bądź film się spodoba, to oczywiście zasubskrybuj, zostaw lajka. Wiem, że to czarne tło może nie przekonywać na sam start oraz moje gadanie, ale uwierz mi, że naprawdę będzie bardzo fajny content, także widzimy się już w najbliższym odcineczku, a ja was żegnam, siemanko.